Jest takie słynne zdjęcie bryły kościoła świętego Augustyna w takiej pustej przestrzeni ruin. Bardzo znane zdjęcie, ono jest czarno-białe, ale ta bryła jest z czerwonej cegły. Dokładnie tam, vis-a-vis tego kościoła pod numerem dziewiętnaście A w Punktowcu, zamieszkałem z rodzicami w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, przeniesiony z rodzinnego Krakowa, przeniesiony bez pytania. Ojciec mój dostał angaż w Teatrze Polskim na ulicy Karasia i przydział nam czterdziestosiedmiometrowe mieszkanie w tym punktowcu. Podwórko zabudowane innymi domami, niewysokimi, one sięgały trzech pięter, nie wyżej. Podwórko, które mam w najmilszej pamięci, bo ono było życiem, całym życiem nas, młodych chłopaków, którzy tam spędzali cały czas. Tak to było wymyślone przez Lacherta dla ludzi, którzy nie mieli wsparcia w niczym, co by ich zamykało w domach. Życie musiało toczyć się, e, zwłaszcza dla dzieciaków, na podwórku. Więc te podwórka były pełne atrakcji. Miały swoje boiska do gry w piłkę, miały e, takie pola zabaw, piaskownice, e, jakieś e, takie podstawowe przybory do ćwiczeń, do pod-, podciągania się. Miały okolone murkami trzepaki, na których dokonywaliśmy gimnastycznych cudów, skoków, biegów i tak dalej. Byliśmy niesłychanie sprawni. Były boiska, począwszy od ulicy Dzielnej, takie boiska, klepiska właściwie, na których jeszcze graliśmy takimi szmaciankami. Nieomalże piłka taka dzisiejsza była czymś niespotykanym. A potem dopiero <laughs> jakieś dziwne piłki kombinowaliśmy i graliśmy naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Nie jedna drużyna byłaby zachwycona takimi e, młodzikami. E, drużyny pochodziły z poszczególnych fragmentów tej dzielnicy. E, była Brazylia, która mieściła się bliżej Nowolipia. Byli, Niemców nie było, bo Niemcy mieli złe konotacje jeszcze wtedy. Więc była, była Anglia, no i Polska, która oczywiście musiała zawsze wygrywać, ale nie zawsze jej się to udawało.
Między czterdziestką piątką to było, to była szkoła na Smoczej, a trzydziestką, do której chodziłem na ulicy Żelaznej, tam się zamykał kwartał naszego życia. Moja mama robiła zakupy w hali Mirowskiej i to właściwie zamykało całe nasze życie. Mój ojciec robił spacery dookoła i patrzył, jak to miasto rośnie. Początek mam w swojej pamięci, on się datuje na jakiś trzeci rok mojego życia i pamiętam ogromne topole, znaczy one wtedy jeszcze były malutkie, dzisiaj przerosły ten Muranów. Sadziliśmy je razem z chłopakami zewsząd, bo ci ludzie, którzy zostali zaproszeni, czy udało im się mieszkać w tej dzielnicy, pochodzili zewsząd. Warszawiaków rdzennych wtedy już nie było w mieście. Więc byli tam chłopi, byli jacyś e, prości ludzie, ale odnaleźli się także ci, którzy powinni się odnaleźć. Moi rodzice znaleźli lwowiaków. E, jedni mieszkali na tym samym podwórku co my, pod numerem dziewiętnastym, a drudzy na ulicy Dzielnej, na końcowym przystanku autobusu sto dwanaście. To byli ludzie po Lwowskim Uniwersytecie Jana Kazimierza, po matematyce z Wydziału Hugona Steinhausa i Stefana Banacha. Ich dzieci, moi rówieśnicy, są moimi przyjaciółmi do dzisiaj. Jak myślę o nich jako dzieciach, uśmiech mi się pojawia, no bo to są stare, starzy ludzie, podobnie jak ja. Muranów był całym naszym życiem. Został postawiony na gruzach, ale musiało minąć bardzo dużo czasu, zanim zdałem sobie sprawę z głębokiej filozoficznej i humanistycznej myśli Lacherta, która usadowiła Muranów na gruzach. Wtedy myśleliśmy o tej dzielnicy w sposób tymczasowy, ponieważ taka myśl temu towarzyszyła. Ona gdzieś przechodziła między ludźmi, mówili, że to jest szybko zbudowana dzielnica, która jest obliczona na piętnaście dwadzieścia lat życia, że ona musi się osunąć, że to jest taka sprawność budownicza doraźna, krótkotrwała, taki symbol polskiego budownictwa, bo nie ma takiej możliwości, żeby się utrzymało na tych ruchomych cegłach. Ona trwa do dzisiaj i zyskała piętno jakości, kiedy patrzę na pozostałe części tego miasta, nowoczesne, które owszem robią wrażenie i dobrej architektury, ale nie mają w sobie ducha. Dla mnie Muranów zawsze go będzie miał ze względu na, na to, że Tam spędziłem dwadzieścia dwa najmłodsze lata swojego życia, aż do końca studiów. Że tam się wychowałem, że tam poznałem swoich kumpli, a którzy są moimi przyjaciółmi do dzisiaj i tam też transponuje się myśl razem z moim dojrzewaniem. Myśl Lacherta, wspaniałego architekta, ale i humanisty. Pamiętam także inne zdjęcie jego i Sygalina, odpowiedzialnego za odbudowę Warszawy, którzy stoją gdzieś na nieistniejącym płocie, bramie, nie wiem jak to nazwać, na jakiejś granicy cmentarza Powązkowskiego, do którego od tej bryły kościoła świętego Augustyna było takie pole cegieł, pustynia ceglasta. I oni stoją, patrzą na to i mówią, jest taki podpis pod tym zdjęciem, nie wiem kto to powiedział, czy Sygalin, czy Lachert, że właściwie budowanie muru cmentarza nie ma sensu, bo to wszystko dookoła jest jednym wielkim cmentarzem. Zawsze o tym myślę, bo mm, zastanawiam się, co oni wtedy musieli czuć i myśleć, kiedy dostali to zadanie zbudowania życia na, na czymś, co nie żyje. Właściwie ten przekaz Muranów w sobie ma niesłychanie żywy. Myśmy się na tych ruinach bawili jako dzieci. Tam przeżywali własną wojnę, ponieważ oczywiście nasze zabawy dotyczyły wojny. Bawiliśmy się. Ci słabsi z nas byli Niemcami, ci lepsi byli Polakami, ale te zabawy głównie były zabawami w powstanie warszawskie, nie w powstanie w getcie. Żydzi w tym miejscu byli takim, jakby to ująć, no czymś, co wyparowało, ale wypowiadanie tego słowa było związane z jakąś taką niechęcią przede wszystkim i z czymś, no takim jakbyśmy mówili o kosmitach, którzy tu na chwilę wylądowali i gdzieś odlecieli. Musiało minąć sporo czasu i musieliśmy wszyscy dojrzeć, żeby zrozumieć e, dramat tego miejsca, gdzie przyszło nam zamieszkać. Mieszkania były małe, domy były skonstruowane w ciekawy sposób. Miały ogromne klatki schodowe. Te klatki miały swoje korytarzyki łączące poszczególne mieszkania. Na każdym piętrze było, były cztery mieszkania I tworzyło to bardzo silny związek sąsiedzki. Wszyscy wiedzieliśmy o sobie, znaliśmy się nawzajem. Korespondowało się codziennie, pukało się do drzwi, coś się pożyczało. Sąsiadka pytała, idąc do sklepu, czy ma coś kupić. Nie było problemu z przypilnowaniem dziecka. Wszyscy żyli blisko siebie, a te podwórka wytwarzały też sytuację taką, która e, zmuszała ludzi do bliskości. Myśmy byli skazani na te podwórka, one były naszym życiem. Tam spędzaliśmy największą ilość czasu, tam się bawiliśmy, tam e, zyskiwaliśmy sprawność. Tam zimą dozorcy w obrębie dookolnym piaskownicy, okolonym murkiem, wylewali nam lodowiska. Mogliśmy grać w hokeja na butach, popychając kijami jakieś cegły, kawałki cegły, albo później jakieś krążki <laughs> zdobywane takim samym sumptem jak nowe piłki. To pobudzało naszą sprawność. Myśmy byli rzeczywiście bardzo żywi i sprawni. To dzisiaj um, mieszkam, wróciłem do swojego rodzinnego Krakowa i mieszkam też w dzielnicy pożydowskiej w, na Kazimierzu, obserwując wycieczki, które przyjeżdżają e, obejrzeć właśnie nie Wawel, a spróbować doszukać się jakiejś tajemnicy tego miejsca po ludziach, którzy stworzyli to miejsce i wyparowali podobnie jak w warszawskim żydowskim getcie. Te tajemnice jakoś się łączą w moim życiu i do dziś, mimo późnych lat, nie dają mi spokoju. I z moją małą córeczką bardzo często, próbując ją uśpić, wsiadam do samochodu i jedziemy do Nowej Huty, do takiego krakowskiego Muranowa, w tym samym stylu zbudowanego. I tam przeżywam już refleksję dojrzałego człowieka, który patrzy na to miasto w mieście, jak na swoje dzieciństwo z całym bagażem sensu, w jakim zostało zbudowane to miasto. Z myślą o człowieku. Na przestronne ulice, na zieleń, na taki sposób sprawiający budowy tego, tego miejsca, sprawiający, że ludzie muszą się ze sobą kontaktować, że żyją blisko siebie, jednocześnie mają jakąś przestrzeń. To jest tak kontrastujące ze współczesnością. Nie wiem, co to sprawia. Pewnie ta dojrzała myśl architektoniczna, ci ludzie, Lachert, Sygalin, wychowani i wykształceni przed wojną Byli humanistami, to, to czuć dzisiaj w tym całym pomyśle i urbanistycznym, i samej twórczości budowy domów. Poza tym y, dla mnie dominujący w tym wszystkim jest fakt, że te miasta w miastach zostały zbudowane z cegły. Na cegłach pomieszczone i z cegły. Cegła ma wymiar ludzki, jest ewidentnie z- zrobiona przez człowieka i ułożona przez człowieka. Beton, prefabrykat nie ma takiego symbolu, jest czymś sztucznym, jest czymś zimnym. Cegła ma, e, ma inny wymiar, dla mnie niesłychanie znaczący w tym wszystkim. Kiedy, kiedy zdarza mi się być w Warszawie, zawsze wsiadam w taksówkę i objeżdżam swoją dzielnicę, w której spędziłem dwadzieścia dwa lata najmłodsze swojego życia i robię to z sentymentem. Patrzę na to miasto, które trwa, a miało być czymś tylko przejściowym. I kojarzy mi się radośnie, nie z powodu sentymentu, ale z powodu pamięci, radości ludzi, którzy to miasto odbudowywali, którzy tworzyli je właściwie w sytuacji dosyć beznadziejnej, bo z tego zdjęcia, o którym zacząłem mówić na początku, tej bryły kościoła Augustyna i morza ruin dookolnych, wynikało, że to jest zadanie niewykonalne, że tego się zrobić nie da.